Rozmowa o 9:00.
Krzysztof Bałuk, witam. Moim gościem jest Marcin Pabierowski, prezydent Zielonej Góry. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
W miniony piątek Zielona Góra zainaugurowała rok gospodarczy. Rok na razie mroźny, na razie zapowiada się.
Mroźny, <laughs> tak.
No a jak było właśnie w czasie tego spotkania, w czasie rozmów z przedsiębiorcami? Czy są optymistycznie nastawieni?
Były to gorące rozmowy. Przede wszystkim to było wydarzenie chyba jedyne tego rodzaju w ostatnich latach, bo to jest inauguracja roku gospodarczego w oparciu o Zielonogórski Integrator Biznesowy, który powołałem do życia. Wydarzenie gospodarcze, które skupiało zielonogórskich przedsiębiorców, podmioty gospodarcze. Ja przypomnę, że Zielonogórski Integrator Biznesowy swoją działalność rozpoczął pół roku temu w Parku Technologii Kosmicznych. Mieliśmy to wydarzenie takie inicjujące ten integrator. Tam było 17 podmiotów. Pierwszy przystąpiło do integratora, dzisiaj mamy już ich 150. To jest dla mnie ogromnie ważne, bo skupiamy zielonogórskie firmy, otoczenie biznesu.
Integrują się wokół?
Tak, integrujemy wokół miasta Zielona Góra. Przede wszystkim to jest szereg warsztatów, konsultacji, spotkań, informacji o środkach europejskich, o strategii rozwoju miasta, o pomyśle na miasto Zielona Góra. To przede wszystkim opieram tą informację o plan ogólny, który jest jakby strategią rozwoju miasta na najbliższe 20 lat. Przede wszystkim pokazujemy tam ponad 400 hektarów stref gospodarczych w tym projekcie. Pokazujemy kierunki rozwoju miasta Zielona Góra, pokazujemy, w którym miejscu będzie zlokalizowane budownictwo wielorodzinne, gdzie będą usługi, jakie rozwiązania komunikacyjne będą wrysowane w ten plan ogólny. To więc to jest przede wszystkim jasny, czytelny program gospodarczy dla miasta. Ale co ważne dla mnie, to przede wszystkim rozmowa z przedsiębiorcami, kwestia obsługi inwestora, uproszczenia procedur, kwestia administracyjna. To więc to wszystko dzisiaj ma znaczenie i palmiarnia była kulminacją tego wydarzenia. 150 podmiotów gospodarczych, też tak naprawdę krótki raport o mieście Zielona Góra, bo mamy ponad <clears throat> 26 tysięcy podmiotów gospodarczych zarejestrowanych w mieście Zielona Góra, to jest ponad 20% udziału w województwie lubuskim, 500 powstało w tamtym roku nowych działalności gospodarczych, to więc to jest naprawdę też moment podsumowań oraz pomysłu, co dalej.
Właśnie, Gorzów ma swoją lokomotywę gospodarczą w postaci tej projektowanej fabryki koreańskiej, która będzie produkowała rakiety. To duże przedsięwzięcie. Czy ten kierunek jest rozważany w Zielonej Górze, żeby pozyskać właśnie tak dużego inwestora, czy raczej będzie ten kierunek, żeby ewentualnie rozwijać małe i średnie firmy?
I to, i to, powiem szczerze, bo w planie ogólnym, czyli z tej strategii rozwoju miasta, mamy wrysowane strefy gospodarcze i będziemy szukali przede wszystkim inwestorów związanych z elektromobilnością, bo tak naprawdę branża Zielonej Góry to są...
Czyli ten kierunek będzie dominował, tak?
Tak, to są kierunki dominujące, programowanie, elektromobilność i zdefiniowaliśmy to.
Ale to znaczy co? Samochody, drony?
Drony, tak, oczywiście oprogramowanie również, bo mamy szereg firm oraz kierunków na Uniwersytecie Zielonogórskim, które kształcą fachowców w tych branżach. My słyniemy, miasto Zielona Góra, z małych i średnich firm działalności gospodarczej. Tak jak powiedziałem, przybyło ich około 500 już w tamtym roku. Mamy ponad 26 tysięcy tych podmiotów zarejestrowanych i ta strategia gospodarcza miasta Zielona Góra, zintegrowanego Zielonogórskiego Integratora Biznesowego, to jest miejski program startupowy, czyli chcemy pomagać tworzyć nowe działalności gospodarcze już na etapie uczelni, aby te firmy powstawały.
Czyli współpraca z uniwersytetem, tak?
Z uniwersytetem już powstało kilka takich startupów, czyli takich firm, które się później wkomponowują w przestrzeń gospodarczą. Miasto Zielona Góra jako hub technologiczny, jako myśl techniczna, czyli współpraca z elektronikiem, z budowlanką. Przypomnę, że ostatnio technikum budowlane bije rekordy, jeśli chodzi o rankingi w Polsce, oraz Zielonogórskie Centrum Konferencyjne. Chcemy przede wszystkim promować zielonogórską gospodarkę, firmy zielonogórskie na targach. Przede wszystkim robi się w różnych formach oraz uczestniczyć w wydarzeniach gospodarczych i to już robimy w Polsce. Najbliższe takie wydarzenie to są targi budownictwa i wyposażenia wnętrz, które odbędą się w Ceresie. Nie w Dżonkowie, tylko chcę, aby one się odbyły w dużym obiekcie, gdzie będziemy mogli eksponować i maszyny, i urządzenia budowlane na zewnątrz, na parkingach oraz w komfortowych warunkach móc chwalić się tym, co mamy w mieście Zielona Góra. Serdecznie zapraszam w tym roku na targi, które odbędą się w Ceresie. Oczywiście w tym czasie będzie darmowa komunikacja, komfortowy dojazd dla mieszkańców. Chcę, żeby targi wybrzmiały bardzo szeroko w Polsce.
Wspomniał pan o planie ogólnym miasta. Czy tu już jest koncepcja gotowa, czy dopiero jest tworzona ta koncepcja ogólnego planu miasta?
Tworzona. Konsultacje odbyły się do końca roku 2025. Zgodnie z ustawą. Dziś mamy te prowizorium, mamy wrysowany plan ogólny, zbieramy uwagi, które wpłynęły do tego planu, wrysowujemy te pomysły oraz będzie ten plan ponownie przedstawiony do konsultacji z mieszkańcami i do czerwca chciałbym, aby on był już przegłosowany przez Radę Miasta, bo im szybciej, tym lepiej. Im szybciej nakreślimy ten projekt gospodarczy, tym miasto zyska nowy potencjał gospodarczy.
Nie jest to proste, ponieważ na przykład Barcikowice zostały oprotestowane, tam miało być osiedle mieszkaniowe. No, takie sytuacje będą miały miejsce, prawda?
Będą miały miejsce. Tak, oczywiście tam w RDOŚ-u decyzja była negatywna, nie ma teraz aktywnego wniosku od inwestora o działania w tym zakresie, aby to osiedle budować. Pewnie powstaną różne dyskusje na temat zabudowy miasta. Przypomnę, że chłonność miasta, którą obliczyliśmy w planie ogólnym, to miasto o ponad 180 tysięcy mieszkańców. To jest duże miasto.
No tak, ale powierzchnia Zielonej Góry jest większa od powierzchni Poznania na przykład.
Oczywiście, mamy potencjał, mamy chłonność, mamy potencjał, mamy chłonność i duży może więcej.
Także przestrzeń jest, tak?
My jesteśmy liderem lubuskiego Trójmiasta, aglomeracji zielonogórskiej, największym miastem województwa lubuskiego. Musimy aktywnie konkurować gospodarczo. Przede wszystkim też budować te przewagi metropolitalne. Ja mówię o tym, aby inwestować w ochronę zdrowia. Tutaj miasto Zielona Góra dołożyło 30 milionów. Będziemy budowali szpital onkologiczny, neuropsychiatra dla dzieci. Ponadto rozwijamy bardzo mocno komunikację publiczną, transport autobusowy.
Miała być bezpłatna.
Idziemy krok po kroku, zmierzamy do bezpłatnej komunikacji w mieście Zielona Góra. Dziś poszerzamy.
Kiedy?
Przede wszystkim musimy wypełnić przestrzeń osiedli tymi małymi autobusami. Konsultujemy to z mieszkańcami. W tamtym roku było to 4 miliony 900 tysięcy kilometrów przejechanych. Teraz już podwyższyłem ten limit na ponad 5 milionów kilometrów, czyli cały czas dokładamy nowych linii autobusowych. Starówka miasta Zielonej Góry również jest mocno zaktywizowana. Przybyło więcej działalności gospodarczych z roku na rok. Co ważne, ostatnio pojawiły się jakieś artykuły negatywne o mieście Zielona Góra. Sprawdziliśmy to, ktoś tam z tej przestrzeni północnej napisał ten artykuł. To więc to dementujemy. Przede wszystkim jest ponad 40 lokali gastronomicznych. Chcemy wprowadzić również park kulturowy w mieście. Architekt miasta konsultuje nowy wizerunek ogródków, czyli zabudowy śródmieścia z przedsiębiorcami. Chcemy to ujednolicić, uatrakcyjnić. To więc tu zmierzamy do aktywizacji Starówki.
Ale chodził pan po Starówce ostatnio, to tam no, ten remont jest, aż krzyczy o potrzebie wymiany tego podłoża na Starówce.
Tak, już 6 lutego podpisuję umowę z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Przyjdzie tutaj wiceprezes do Zielonej Góry. Pozyskałem ponad 80 milionów złotych na rewitalizację przestrzeni Starówki. Czy to jest jakby jedna z inwestycji, która zaktywizuje przestrzeń miasta? To jest od pomnika Bachusa do pomnika bohaterów przebudowa kompleksowa całej przestrzeni miejskiej, a co najważniejsze,
To co, Starówka będzie wyłączona? Jak to będzie działało?
tak, będzie wyłączona, a co najważniejsze przebudowa instalacji kanalizacji wodnej, budowa ogrodów deszczowych, połączenie z placem teatralnym. To jest część tych pieniędzy, bo druga część tych pieniędzy to jest rewitalizacja 4 parków w mieście. Przypomnę, Park Piastowski, Park Świętej Trójcy przy rondzie PCK, przy na przykład McDonalda, ponadto Park Smoczy przy ulicy Harcerskiej oraz Park pod Gwiazdami przy Wieży Braniborskiej.
Ile czasu będzie trwał remont Starówki?
Przygotowujemy się do przetargu. Myślę, że to jest 1,5 roku. Musimy sobie założyć, że ten remont i przebudowa będzie tyle trwała.
Czyli winobranie nie będzie na...
Winobranie będzie przemodelowane. Pokażemy inne przestrzenie miasta.
Gdzie?
Ta część handlowa będzie umiejscowiona czy na placu teatralnym, czy w innych miejscach, gdzie trwa już przygotowanie ze strony Centrum Biznesu nowej formuły winobrania. Mówimy o tej części handlowej tych straganów, bo pozostała część, czyli miasteczko winiarskie, zostaje w swoim miejscu, czyli wokół ratusza, ale ten remont jest konieczny, ta modernizacja, przebudowa tych starych płyt biało-czarnych jest konieczna, one klawiszują, są niebezpieczne, to więc cieszę się, że startujemy z dużym, bardzo odpowiedzialnym projektem, gdzie odprowadzimy wody opadowe i zmienimy przestrzeń miasta. Poza tym chcę, żeby w tej części miasta powstała dzielnica kultury. Chcę pozyskać pieniądze na rozbudowę BWA, na rozbudowę szkoły muzycznej, połączyć ją takim szklanym tunelem.
Kino Nysa kupujecie,
Kino Nysa, jesteśmy na etapie wyceny tego obiektu, bo prywatny inwestor zaproponował swoją cenę. Ja, wydatkując środki publiczne, muszę mieć wycenę przez rzeczoznawcę, to więc jesteśmy w kontakcie z inwestorem. Jeśli cena pozwoli na to, aby nabyć ją zgodnie z tym operatem, to jestem za tym, aby kino wróciło do miasta.
ale nie jako kino chyba już.
Jako przestrzeń przede wszystkim tworzenia kultury. Jest kilka pomysłów na zagospodarowanie kina. To powstało podczas Forum Kultury, które odbyło się w Zielonej Górze, pierwsze takie forum. To więc jesteśmy przygotowani pod kątem wypełnienia tego obiektu, ale dzisiaj jesteśmy na etapie negocjacji i wyceny obiektu przez rzeczoznawcę zatrudnionego przez Urząd Miasta. To więc moja wola jest, ale zobaczymy, co pokażą wyceny, co pokaże wola prywatnego inwestora. Ale wracając, to też będzie dzielnica kultury, tak powiedziałem, rozbudowa, przebudowa BWA. Tu są pieniądze złożone w Urzędzie Marszałkowskim na rewitalizację, czekamy na ocenę tego wniosku. Nabyliśmy to szkołę muzyczną oraz ponadto na tej przestrzeni znajdują się lokale, znajduje się teatr, to więc chcę, żeby tutaj była dzielnica kultury.
Dziękuję bardzo. Moim gościem, przypomnę, był Marcin Pabierowski, prezydent Zielonej Góry.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Rozmowa o 9:00.